Witajcie kochani w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dzisiaj pokażę Wam mały haul zakupowy z Pepco, z ubrankami dla dzieci z nowej kolekcji i nowe stylizacje damskie. Życzę miłego oglądania. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału. Pierwsza bluzeczka, taka żółta, crop top, taki króciutki dla Hani z napisem Smile i bluzeczka kosztowała 8 zł. Kolejna bluzeczka z dalmatyńczykami. W ogóle dużo jest teraz ubranek z Disneya, no ale naprawdę są śliczne. I właśnie taką kupiłam dla Hani i dla Gabrysi. Dalmatyńczyki, bluzeczka, teraz pokażę. Bluzeczka kosztowała 20 zł. Też to jest taki crop top i zobaczcie z tyłu. No słodziutkie, więc wzięłam dla Gabrysi i dla Hani. Tutaj kolejna bluzeczka dla Hani, też taki crop top z napisem Summertime z palmami i również ona była za 8 zł. Teraz są takie, wiecie, modne, szerokie i krótkie. Skarpetki może za chwilę, bo trochę skarpetek też wzięłam. Dla Filipka taka bluzeczka i ona kosztowała też 8 zł. Czarna, ciemna, więc nie będzie się szybko brudzić, z jakimiś zwierzątkami. Zabieram. A, tu jest druga z dalmatyńczykami dla Gabi. Spodenki dla Hani, zwykłe takie materiałowe, 30 zł. Takie, no nie khaki, to jest taki szaro-zielony kolor, nie wiem, jak to powiedzieć. Bluzeczka kolejna dla Hani, również z Disneya, 20 zł. Taka z odwracanymi cekinkami, na złote się zmieniają, Daisy. Muszę Wam powiedzieć, że Pepco chyba trochę w ogóle zdrożało i porównywalne są takie ceny jak w Reserved, przynajmniej koszulki. Następna też dla Hani. <laughs> Hani ją kupiłam, bo Hania ze wszystkiego wyrosła. Co wyciągam jej coś z szafy, to jest za małe. No a goni Gabrysię, więc Gabrysi ubrania też czasami chodzi. I ta bluzeczka 15 zł z taką stokrotką ze srebrnym napisem. I też Wam powiem, że stokrotki w tym sezonie są bardzo modne i bardzo często pojawia się właśnie stokrotka na ubraniach. Teraz tak, piżamka dla Filipka, taka oczywiście z dinozaurami, ale już metkę odcięłam, ale pamiętam, ona kosztowała 20 zł, już taka na lato. Dobra, jedziemy dalej. A, kolejna bluzka to już chyba nie Disneya, ale z fistaszkami, z takim Snoopim i to jest dla Gabrysi, dla Hani, w sumie mogą razem nosić. Też taka fajna, szeroka i ona też 20 zł kosztowała. Wszystko prawie po 20 zł. Piżamka dla Gabrysi, taka z napisem miau. <laughs> Krótki rękawek, a długie spodenki i ona 15 zł kosztowała na wyprzedaży, wcześniej 25.
Więc taka fajna piżameczka. To też zabieramy.
Ile tu tych skarpetek tu ma?
Wow, właśnie, ale dobra, jeszcze pokażemy getry. To też jest nowa kolekcja. Takie fajne, tropikalne w monstery, bo Gabrysia lubi. I getry kosztowały 15 zł, a do tego, to w sumie jest ze starej kolekcji, ale przeceniona była na 20 zł. Taka fajna, szeroka bluza, luźna, oversize'owa, z takiego spranego materiału turkusowego i zobaczcie, jak fajnie wygląda do tych spodenek. Pasuje super. No i lecimy ze skarpetkami. Skarpetek dosyć dużo. Tutaj za 7 zł 3 pary w muszelki, takie w paseczki i w gwiazdki. Będą miały może na kolonie dziewczyny. Kolejne za 8 zł z atomówkami. Też dla Gabrysi.
A to mówi
<laughs> Dobra, kolejne dla Filipka, takie zwykłe szare z kolorowymi piętami i palcami.
nie to to.
5 zł, 4,99. Kolejne tutaj też za 5 zł krokodyle i kameleony.
Ile tych skarpetek?
<coughs> Też Filipek wyrósł. Też właśnie 5 zł, więc uważam, że fajne ceny. No i oczywiście nie mogło zabraknąć skarpetek z dinozaurami, ale jeszcze jedna para powinna być, bo 3 pary były. O, jest. Właśnie. Takie skarpeteczki, no ale to akurat jest skik. Nie pamiętam też, ile kosztował, chyba 8 zł, tak mi się wydaje, albo 10, nie wiem. I jeszcze jedne skarpetki też dla Filipka i też za 5 zł, 3 pak z lewką i małpką, jakimś tygryskiem. Bardzo fajne skarpetki i niedrogie. Jeszcze takie gacie, bokserki dla Filipka w minionki za 10 zł.
Jakie?
I dla Hani skarpeteczki za 5 zł z takimi kotkami szare, czarne i jasno-różowe. Tu jeszcze jest, o, dla Gabrysi taki naszyjnik za 10 zł, taki króciutki, fajny. Tutaj to tylko skik, mam takie skarpetki, weszłam na chwilę, nic nie było ciekawego, ale skarpetki z myszką Miki i one 10 zł, więc zobaczcie, w Pepco mamy 3 pary za 5 zł, a tutaj, co prawda to są Disneya, tak?
Jeszcze to!
Więc jak mamy w Pepco skarpetki z Disneya, to też kosztują 8-10 zł, ale chyba za dwie pary.
Ała.
I pudełeczko takie różowe, nie ma ceny na nim, a jest cena 10 zł z pokrywką na gumki i spinki do włosów, bo już się wywalają spod całego pudełka.
Ciekawe, czy
I to wszystko. Teraz pokażę Wam stylizację moje z Pepco, też z nowej kolekcji. No, miłego oglądania.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. My jesteśmy teraz na wsi, ja na huśtaweczce się bujam. Stwierdziliśmy, że pojedziemy na wieś, bo Robert pracuje zdalnie, ja póki co też, a dziewczyny mają też zdalną naukę, więc tutaj no po prostu możemy dużo czasu spędzać na świeżym powietrzu i na pewno Wam stąd jakiegoś vloga też nagramy. Póki co jest piękna pogoda. Mam nadzieję, że się utrzyma jak najdłużej, bo podobno ma się popsuć, ale to i tak nam nie przeszkadza. I co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu już niedługo. Pa, pa!